11 tom, 21 marca 1914. Jezus nie może się powstrzymać od ukazania, choć stopniowo, swojej miłości, łask i dóbr, które przekazuje temu, kto czyni Jego wolę. On nie przesadza. Jezus mówi dalej: Córko moja, tak bardzo kocham tego, kto czyni moją wolę, że nie mogę mu ukazać za jednym razem tego, jak bardzo go kocham, łaski, jaką go wzbogacam, piękna, jakim go upiększam i wszystkich dóbr, którymi go napełniam. Gdybym objawił to wszystko naraz, dusza umarłaby z radości, a jej serce pękłoby. Nie mogłaby już żyć na ziemi i w jednej chwili wzleciałaby do nieba. Czuję jednak nieodpartą potrzebę, aby dać poznać siebie i ukazać, jak bardzo kocham duszę. Zbyt trudno jest kochać, czynić dobro i nie dać się poznać. Czuję, że moje serce jakby umiera. I nie mogąc się oprzeć tak wielkiej miłości, stopniowo ukazuję duszy, jak bardzo ją kocham i wszystkie dary, którymi ją napełniam. A kiedy dusza poczuje się wypełniona nimi aż po brzegi, tak iż nie będzie już mogła ich w sobie pomieścić, zniknie z ziemi w jednym z tych moich przejawów i przejdzie na łono odwiecznego. A ja, Jezu, życie moje, wydaje mi się, że trochę przesadzasz, ukazując mi, dokąd może dotrzeć dusza, która czyni Twoją wolę. A Jezus, rozumiejąc moją niewiedzę, powiedział do mnie z uśmiechem: Nie, moja umiłowana, nie przesadzam. Zdaje się, że ten, kto przesadza, chce oszukać. Twój Jezus nie potrafi cię oszukać. Co więcej, to, co ci powiedziałem, jest niczym. Otrzymasz więcej niespodzianek, kiedy przełamiesz więzienie swojego ciała i będziesz pływała na moim łonie. Jawnie zostanie ci ukazane, dokąd moja wola pozwoliła ci dotrzeć. Fiat.